Witam Cię na kanale Świat Gwiazd. Słuchajcie, jesteśmy po pierwszej gali Move Federation i mam do Ciebie, Pietras, pytanie, czy wiesz, ile dziewczyn chciałby mieć w rękach tę koszulkę?
Nie wiem, ale mam nadzieję, że jak najwięcej, ponieważ y, no, po meczu, y, po wydarzeniu po prostu zbieram podpisy od kogo dam radę. Najpierw chcę się tą koszulką nacieszyć samemu, a później jak będzie okazja, chcę ją po prostu puścić gdzieś dalej na jakiś cel charytatywny. Zobaczymy, jaka będzie okazja do tego najlepsza.
Chcesz się nacieszyć tą koszulką, bo za waszą drużyną Natsu World niemały sukces. Jesteś chwalony w ogóle na kolejnym, wy- naprawdę na trzech wywiadach chyba ktoś, mnie, ktoś mi cały czas mówił, że właśnie Pietras top i tak dalej. Jak ty oceniasz y, dzisiejszą swoją y, sprawność tutaj podczas turnieju?
Mm, W sensie, że podczas meczu Pietras Top.
Tak, tak.
Czy no, wiesz, wyszedłem, zagraliśmy, no tyle, to nie wiem, co mam więcej powiedzieć. Wiesz, ja trenowałem piłkę piętnaście lat, prze, przestałem dopiero pół roku temu, ale bardzo chętnie bym do tego wrócił, zobaczymy, em, jak się potoczy e, moje życie dalej.
Chyba zmęczony jesteś, co?
Ja jestem, wiesz, bo strasznie sobie z...
Ale ważne, żebyś był zadowolony.
Ja jestem, jestem bardzo zadowolony, to jest taka, wiesz, pozytywne zmęczenie, e, bo z- kurczę, wiesz, mówię trzeci wywiad to samo, że próbowałem przewrotkę, zbiłem sobie plecy, zdarłem łokieć, ale było warto i bardzo się cieszę z tego, z tego wszystkiego. Uważam, że, że da, daliśmy to widzom, czego oczekiwali. E, uważam, że nasz mecz był chyba największą niewiadomą, że bardzo dużo ludzi mogło pomyśleć, że będzie totalnie, totalna klapa, a myślę, że mimo wszystko było w miarę widowiskowo, na pewno ciekawie, no i pozytywnie, nie? Ja bardzo miło, nie wiem, czy słowo wspominam jest adekwatne, ale bardzo mi miło, gdy pomyślę o tym, co się wydarzyło. E, wiadomo, po meczu fajnie uściskać się, podziękować.
Super.
Wszystko.
A jak radziła sobie pani kapitan Natsu?
Ogólnie plan Nati był na początku taki, żeby biegać, ale nie przeszkadzać, ale nawet coś tam nie coś kopnęła, nie? Więc myślę, że nawet zrealizowała plan w ponad stu procentach.
Ale nie wchodziła ci w paradę, na pewno.
No słuchaj, ja jestem zdania, że jeżeli ktoś ma zajawkę i próbuje, to, to jest wszystko, to jest zajebiste, nie? Ja też kiedyś byłem mały i nie od razu umiałem kopać. Jeżeli na przykład Natalia nigdy w życiu nie kopała, to nie, jakby nie ma co oczekiwać od razu e, top formy czy, czy, czy umiejętności, ale najważniejsze, że w ogóle wyszła, spróbowała, wiesz, z pewnością siebie, mimo że tego nie umiała, to wiesz, co mogła, kopnęła, to...
Oczywiście, oczywiście, też, też się z tym zgodzę. Jako były piłkarz, możesz stwierdzić, czy określenie piłkarzyk jest obraźliwe, czy nie?
Uważam, że tak, natomiast, znaczy obraźliwe, inaczej. To jest wyrażenie negatywnie nacechowane emocjonalnie i raczej jak ktoś go używa, na przykład w stosunku do mnie, to ja już wiem, że z tą osobą jesteśmy na troszeczkę innych poziomach rozumowania pewnych rzeczy. Może być ciężkość, trudność w dojściu do jakiegoś porozumienia, ale to nie znaczy, że tą osobę skreślam czy coś. E, natomiast no, jest taka, powiedziałbym, moda na taki hejcik, nie? Aczkolwiek też w drugą stronę są osoby, które tym słowem nazywane, sam uważam, że przesadzają w pewnych e, aspektach, więc Wiadomo, wszystko dzieje się po coś, nic nie jest bez powodu. Trochę, trochę prawdy w tym, że są takie osoby, trochę prawdy w tym, że nie, nie każdy jest taki sam, nie?
Jak najbardziej się z tym zgodzę również. E, Mam teraz pytanie, które po prostu przewija się przez cały dzisiejszy wieczór u osób, które widzę, a na przykład nie widziałam wcześniej na polu freak fightowym. Jak to jest u ciebie?
To znaczy, nie, nie zrozumiem pytania, przepraszam.
Czy interesują cię w ogóle freak fighty?
Aha, chodzi ci o, y, że walki, jakieś Fame M M A, High League.
Tak, tak, to są freak fighty.
Wiem, przepraszam. Ja, słowo freak mi już zabrało cał, e, cały sens zdania, pomyślałem o tym, że to było freak football.
Okej, okej.
E, no kurczę, ogólnie fajnie się ogląda freak fighty. Uważam, że dają one widzom to, czego chcą, wiesz, jest jednak rywalizacja, są fanbase'y, które się ze sobą jakoś tam wspierają, są konferencje, które nakręcają tak zwane dymy. Ja osobiście takich rzeczy raczej bym nie potrafił robić, aczkolwiek bardzo miło mi się to ogląda. Niektórzy troszeczkę może czasem nawet przesadzają, ale e, no od tego to chyba jest. No kurczę,
Tak, no to jest w głównej mierze e, show. E, czy ty w ogóle chciałbyś wystąpić w oktagonie z jakimś konkretnym rywalem na przykład?
kurczę, z konkretnym ciężko mi powiedzieć, czy chciałbym. To też jest ciężkie pytanie, ponieważ ja jestem ogólnie pacyfistą, nigdy w życiu się nie biłem i e, nie wiem, jak to jest. E, uważam też, że jako sportowiec, ponieważ piętnaście lat trenowałem, więc uważam, że chyba mogę się tak nazwać, jako sportowiec e, mimo wszystko byłoby mi łatwiej pewne rzeczy złapać niż osobie, która nie miała styczności w ogóle ze sportem. Natomiast e, myślę, że trzeba by było dopasować mi adekwatnego rywala, żeby to jednak było ciekawe, nie pod względem dymów, a pod względem sportowym, ponieważ tak jak powiedziałem, uważam, że w dymy może nie do końca potrafię, bo raczej staram się być, wiesz, sobą, autentyczny, prawdziwy, na tym się budować i żeby poddymiać, to musiałbym naprawdę mieć z kimś konflikt, a no raczej nie mam osoby, z którą się nienawidzę albo jest jakaś taka totalna zła krew, nie?
Mhm. A jest y, ktoś, kto jest u was w Natsu World na czarnej liście?
Nie. Czemu? W sensie mojej czarnej liście?
Może, nie wiem, razem jak, y, nie wiem, na przykład macie jakieś, nie wiem, nie wiem jak to wygląda, czy macie jakieś obrady i tak dalej. Czy jest, y, czy jest, czy, czy są jakieś po prostu spięcia z innymi na przykład teamami, czy jakimiś innymi influencerami, którzy nie należą do tego projektu?
No, kurczę, nie, wydaje mi się, że nie, aczkolwiek e, jestem też świadomy, że ludzie mogą, e, niektórzy, wiadomo, nie wszyscy, ja, ja bardziej czuję tą pozytywną część niż negatywną, ale jestem świadomy, że ludzie mogą e, niektóre nasze neutralne nawet rzeczy odbierać w sposób raczej negatywny, też ze względu no, na to, jak tam od projektu, od początku projektu niektóre rzeczy wyglądały, jak się wydarzyły. Ja też na przykład jestem osobą, której bardzo nie pasuje, jak e, Coś, coś mówię, że na przykład zrobię i tego nie robię, albo mówię fanom, że będzie tak, a jest inaczej i, i kurczę, są rzeczy, które bym zmienił, ale ogólnie no nie mogę powiedzieć, że jest jakoś, wiesz, źle, więc kurczę, zła lista, czarna lista, nie?
No. A propos zmian, widzę, że masz pofarbowane włosy. Czy jest w planie jakaś metamorfoza?
To już jest końcówka w ogóle, to już jest po, to już jest po przejściach, to już jest pod, podgolenie.
Końcówka włosów? Tak.
No ogólnie mam taki mini plan, może powiedzmy, zajarałem się e, już dawno temu e, krótko ściętymi włosami, które są pokolorowane w jakiś fajny, nietypowy i unikatowy sposób.
Pod kolor koszulki na przykład?
E, kurczę, różowy też, też, też próbowałem fragment, ale to tylko fragmenty, ale no bardzo, bardzo mi sprawia przyjemność ogólnie fryzjerstwo też, e, e, może freakowo można powiedzieć, obcinałem znajomych, była to moja zajawka, mam nawet konto, na którym dodawałem, co tam działałem, byłem samoukiem, więc kolejne połączenie zajawki z tym, co lubię robić, więc
Mhm.
Łokciu, stary, ze Łokieć, ale teraz popatrz.
chłopaki tutaj.
Zobaczcie, jest ostra, no, przyjmują wywiad. Ostatnie słowa do naszych widzów.
Tak?
Może dlaczego zdecydowałeś się wziąć udział w projekcie Natsu?
Wiesz, y, ogólnie samo wejście do projektu uważam, że...
Tak, ja wiem, ja wiem, ja wiem.
Kuba, już spokojnie.
Ogólnie rzecz biorąc, to działa na takiej
Ogólnie uważam, że samo przyjście do projektu w pewnym stopniu wymanifestowałem, bo jestem jedyną osobą, która nie przyszła ani z castingu, ani z takiej znajomości wcześniejszej, że, że wiesz, to grono znajomych i, i, i bierzemy kogoś, bo, bo jest fajny, bo go znamy. I dosłownie trzy miesiące przed tym, jak Natalia bezpośrednio do mnie napisała, zrobiłem sobie taką top listę dziesięciu najważniejszych celów na najbliższy rok.
I było tam Natsu World i tyle.
I nie, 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 ale właśnie było tam sto tysięcy obserwujących na Instagramie. Aktualnie mam około dziewięćdziesięciu, nie wiem, chyba sześciu, więc na najbliższy rok uważam, że fajny cel i będzie raczej spełniony. Um, I co, czemu? No kurczę, nie wiem, po prostu to była moja intuicja, to czułem, to jest to, co tak jak powiedziałem, jak, jak coś czuję, to to robię. Nie jestem w stanie powiedzieć, czy to była na przykład zła czy dobra decyzja, bo to czas pokaże. Jest tam nawet taka, jak to się mówi, opowieść o, o, o chińskim tacie, że tam, wiesz, jego syn złamał nogę i wszyscy, o, ale szkoda, no zobaczymy. Później przyszli do wojska i tylko jego syna nie wzięli. Mówią, o, ale masz szczęście, no nie wiadomo, nie? Więc to cza- czas musi, musi ocenić.
Okej, czyli to było wszystko przemyślane.
Yy, po prostu takie, że to czułem.
Mhm.
Wiesz, no jakby serce decyduje, mózg tylko wyznacza trasę.
Mm. Okej. A jeżeli chodzi o serce, jak twoje sprawy sercowe wyglądają aktualnie?
Dobrze, no, dobrze, dobrze wyglądają.
Dobrze? Jesteś szczęśliwy?
Tak.
I to jest najważniejsze.
Tak, dokładnie.
I tego szczęścia oczywiście ci życzę, żeby było ono obecne każdego dnia. Dziękuję ci bardzo za rozmowę. No i życzę oczywiście dalszych sukcesów.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.
Dziękuję.
Pa!